Kot, chociaż trudno w to uwierzyć, jest naprawdę widoczny na zdjęciu. Konieczne jest wytężenie swoje wzroku do granic możliwości, ale satysfakcja z odkrycia położenia futrzaka zrekompensuje ten wysiłek. Ciekawe, czy należysz do grupy najbystrzejszych, którym udaje się odnaleźć kota wśród sterty śmieci. Kolory oraz ogrom widocznych na fotografii szczegółów zdecydowanie nie ułatwia tego zadania. Kot postanowił udać się na małą wycieczkę i postanowił odkryć, co kryje się za kolejnym pagórkiem śmieci. Dobrze, że futrzaki te słyną ze swojej zdolności do utrzymywania równowagi, bo inaczej groziłoby mu spore niebezpieczeństwo. Uda ci się znaleźć kota? Ten kot opanował do perfekcji sztukę kamuflażu, dobrze wie, jak wykorzystać zgromadzone na wysypisku śmieci, aby ukryć się przed wścibskimi oczami. Futrzaki te, słyną ze swoich umiejętności wtapia się tło. W internecie co chwilę pojawiają się nowe fotografie zdziwionych właścicieli pupili, które chcąc. Koty kochają sprawdzać naszą cierpliwość oraz, jak się okazuje, spostrzegawczość. Ten spacerujący po wysypisku śmieci, jak się okazuje, nie jest wyjątkiem. Na dole artykułu znajdziesz zdjęcie, ale uważaj, gdyż tuż pod nim podajemy odpowiedź. Znalezienie kota jest niesamowicie trudne, wykazał się wyjątkowym sprytem, chociaż nie wiadomo, czy kot jest pełnoprawnym mieszkańcem wysypiska, czy jedynie wpadł w odwiedziny, to na pewno wiedział, że znalezienie go będzie wyzwaniem. Ciekawe, czy osoba robiąca zdjęcie miała świadomość, że uchwyciła w kadrze spacerującego futrzaka. Koty często sprawdzają, na co mogą sobie pozwolić, zarówno w warunkach domowych, jak i w czasie dzikich wypraw. Jeśli ten jegomość nie chciał być niepokojony, to trzeba przyznać, że wykazał się naprawdę wyjątkowym sprytem.
Dojrzenie go pomiędzy stertami najróżniejszych sprzętów jest praktycznie niemożliwe, a na pewno zajmuje niesamowicie wiele czasu. 2. Tomasz Sekielski jest mściwym tchórzem. Skandaliczny apel popularnego, polskiego księdza. Sprawdź, jak długo będziesz go szukać, jeśli chcesz podjąć się tego wyzwania i sprawdzić, czy należysz do najbardziej spostrzegawczych osób, może warto włączyć stoper. Element rywalizacji czasowej wprowadza dodatkowy dreszczyk, poza tym to świetny sposób na spędzenie czasu z najbliższymi. Możecie sprawdzić, kto z was jest najbystrzejszym obserwatorem. Źródło: Bored Panda. Poniżej znajdziecie odpowiedź, w którym miejscu znajduje się kot. Skorzystajcie z niej, gdy naprawdę nie będziecie w stanie go znaleźć, inaczej zepsujecie sobie zabawę. Źródło: Bored Panda. Źródło: Bored Panda.